Siemaneczko, z tej strony Marian i witam was w Minecrafcie. Ale nie takim co zawsze Minecrafcie. Zaczynamy coś nowego. Właśnie, Skyblock. Czyli mamy jeden blok, który możemy rozwalać, pyk, i pojawia nam się kolejny, losowy i budujemy swój własny świat. Tak. Tak, właśnie tak. Mi się wydawało to bardzo ciekawe, więc stwierdziłem, że zrobię z tego jakąś małą serię. O, widzicie, na przykład teraz mieliśmy piach, a teraz już mamy tutaj elegancko drewno. Dobra, zbierzemy to drewno. Ogólnie zamysł, no, żeby zbudować jak najwięcej, tak? O, skrzyneczka. Zobaczymy, co w skrzynce, może coś będzie. Były jakieś sadzonki. Dobra, stawiamy sobie tutaj. Te sadzonki sobie tutaj schowamy na razie. I trzepiemy dalej. Dalej ten jeden kwadracik, kurwa, język się pląta. 4. No okej, przedłużymy sobie tutaj trochę. Mi się wydaje, że ten kwadrat tu zostawimy, a pójdziemy w tamtą stronę. A jak widzicie, to koła pustki, nic nie ma, tylko mamy to. Fajny mod, naprawdę fajny, spodobał mi się. O, glina. Gliny tutaj nie żałują, powiem wam tak. Powiem wam tak, że nie żałują wcale. Drewienka. W sumie zrobić sobie dobra, parę tych. Przerobić to na patyki. Toolboxa sobie zrobić. Aż toolbox też tutaj wypada z tych, ale już sobie zrobimy wcześniej. I zrobimy sobie po prostu drewnianą siekierkę. W razie co, jakby właśnie były takie rzeczy. I łopatę jeszcze sobie możemy zrobić, jak damy radę. Mamy patyk, patyk. I to. I pyk. To będzie trochę szybciej szło, nie? O. Glinę też tym dawaj. Zbieramy sobie to wszystko. 6. No i dobra. Zbudujemy sobie tutaj dalej. No tutaj generalnie budujemy swój świat, tak? Więc no tutaj trochę... No tutaj to pyk, zmieniamy. O, skrzyneczka. Co będzie w skrzynce? O, dużo teraz. Co my tu mamy? Skóra to zostawiamy. Różowe tulipany zostawiamy. <laughs> Płyta muzyczna. Ok. Glinę też zostawimy. Dębowe deski zostawimy. No, na razie musimy trochę pozbierać tego wszystkiego. I skrzynka jeszcze jedna. Postawimy sobie tu obok. I dostawimy tą skrzynkę. A co? No i mamy elegancko. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Drewno. O, dynia chyba. Ta, dynia.
Łapiemy kolejne, łapiemy. No trochę tego jest. Glina, glina, o, tu świnia. No widzicie? To pewnie jak uderzę, to spadnie, no. Ale mamy dynię, jest co jeść. Kawałek arbuza. Ziemię zostawiamy, deski na razie sobie zostawimy, to też sobie zostawimy tutaj. Dobra, pyk. Dobra, zbudujemy w tą stronę. Pyk, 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 pyk i pyk. Fajne, no nie wiem, co to jest. To jest ziemia tylko. O, i spadłem. Ale spoko, jak spadniemy, lecimy na dół. Pyk, pyk, pyk. Odrodzenie. Jesteśmy. Jesteśmy, nie ma problemu. Na jakiegoś toolboxa znowu dostaliśmy. Właśnie, jak się spada, to jakieś dziwne rzeczy się dostaje. To... Dobra, musimy wziąć to, bo mi szpadel zniknął, a dostaliśmy za to kilofa. Szpadelek zniknął, robimy patyki. Toolboxa mamy tutaj, mamy toolboxa. Robimy z powrotem siekierę. Tylko kurwa, może nie tak. Patyki też nie tak. Włączyłem stoper? Nie włączyłem. Po co mi stoper? Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Siekierka i jest. Siekierka i <laughs> jeszcze łopata. Łopata i jesteśmy szczęśliwi. Tutaj siekiera. Łopata. Siekiera. Siekiera jeszcze. No pierwsze odcinki <laughs> będą tak wyglądać, chyba że po prostu sam sobie pokopię chwilę. O, toolbox. Co tym razem w toolboxie? Pomarańczowy tulipan. Nasionka. To na razie sobie wszystko zostawimy. O, skrzyneczkę też sobie zostawimy na razie. Dębowe deski. Ziemię sobie, oczywiście ziemię sobie tutaj rozstawimy. No musimy sobie jakiś placyk zrobić, żeby jakąś chatę mniej więcej zrobić. Dynia. Piasek. Piasek i glina, no wymieniają się jak na razie. A tu naprawdę są losowe rzeczy się pojawiają. Na pewno z głodu nie umrzemy. Mam tyle arbuza i tyle dyni. Ziemia, dębowe deski. Mam glinę. Ta <laughs> glina to jest masowo leci. Masowo po prostu. Ej, nie spadnij tylko. Łóżka nie mamy, nie mamy jak go zrobić w sumie nawet, więc kopiemy w nocy.
Krówsko. Idź tam. Trochę przejdę. Może wyjdzie stamtąd. Arbuza schowamy. Nie mamy czym ją tutaj przypędzić w sumie. Idź mi stąd. O. Dobra, chodź sobie tam. Ej, ale nie spychaj mnie. Ej, no ty kurde. No nie, idziesz na rzeź. Idziesz na rzeź. Co ty robisz? Co ty, ogarnij się. Ta. Jezus. No jeszcze mi tam dyszy, kurwa. Sama glina. Tylko nie wiem na przykład, czy, nie wiem, czy kliperka może mi tu zespawmować, czy nie. Tego nie wiem. Tego nie wiem, ale tak właśnie planuję sobie taką małą serię z tego zrobić. <laughs> Jak słońce, jak w sensie księżyc. Nie, to słońce jest. Gdzie jest księżyc? Tam jest księżyc. <laughs> A tu słońce widzę. Fajnie. Kurwa, takie piękne widoki na słońce. <clears throat> Aż mi głos zabrało. Widok na słońce. Nie wiem, czy to jest zależne, jakie ja narzędzie trzymam, czy nie. Kurczok. Ha. No, to może daleko trochę tam polecieć. Zestakuj. 12 ziemi mamy. Stawiamy dalej. Jeszcze trochę tak pokopiemy i tutaj już będziemy mogli jakąś klitkę sobie postawić. Wtedy przeniesiemy te wszystkie skrzynki. Już będzie fajnie, fajnie będzie tak porobić. Deski. Deski raz, patyki raz. Pyk, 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 pyk. Dałem tą łopatę, nie będziemy tą ziemię. A, jeszcze patyk. Mam za mało patyków. Dobra. Kurwa, naklikał. Dobra, nic się nie stało, przyda się przecież. Nie zmarnuje się. Dobra, teraz możemy pyk. No widzicie, teraz samo drewno. Zmieniamy na łopatę. No jednak ziemia przyda się, no bo cały teren musimy zbudować. No, kolejny toolbox. Co tym razem w toolboxie? <laughs> Kolejna skrzynka. Skrzynek już mamy łącznie 4. Mak. Jabłuszko to sobie tutaj damy, ziemia zostawiamy. Pomarańczowy tulipan. Kwiatków to my mamy słonecznik. Też na razie schowamy. Patyki schowamy. Te już mamy dwie. Stół rzemieślniczy.
To sobie złączymy, dębowe. Dębowe tutaj. Ziemię pyk tutaj. Robimy dalej. Robimy dalej. Jeszcze tak przynajmniej z dwie kratki chcę pójść w przód i po dwie w boki, żeby cokolwiek wbudować, jakąś taką ziemiankę. Ale mi się to podoba, że jest takie randomowe po prostu. No nie wiesz, co ci tutaj da. Aż na razie widzę, że taka samo drewno i sama ziemia. Ale fajnie, mi się to podoba. Owca. Czekajcie, a nie, nie zrobię nożyczek. Kurwa, jakby ona tu przyszła. Na jabłko pójdzie? Pójdziesz na jabłuszko? O, o. Dobra. Marian, zrób miecz. Tak. <laughs> Drewniany, co prawda, ale... Może nie z tego. Obrób to. Dobra. Postaram się ją... O, właśnie. Już mamy jedną bawełnę. Krowa też dostała i zgłupiała. Tak, o tobie mówię. Nie będę się w stronę jej obracał. Łopata. Już mamy coraz bliżej łóżka. I tak się żyje na tym skyblocku. O, dobra, mamy skrzynkę, ale to sobie pierw ziemię poustawiam. Jeszcze mówię, z dwa chcę w tą pójść. <laughs> Słońce. Z dwa w tą chcę pójść. Dobra, i teraz jeszcze dwa. Dwa w tą i dwa w tamtą. O, tu w ogóle nie dokończyłem. Pięknie. Chowamy to wszystko, co mamy. Glutów to już mamy tyle. Deski. Mamy gdzieś deski? Nie mamy, ale tu mamy to, mamy to. Połącz. Połącz. Tutaj połącz. Biała bawełna na razie chowamy. Jabłuszko zostaw. Surowa baraninka zostaw. Patyczki schowaj. Dobra. Skrzynka. Co tym razem w skrzynce będzie? Pyk. Gdzie już mam skrzynkę? <laughs> Kolejna skrzynka. Mak. Mak dziś mieliśmy. Pyk. Jajko. Słonecznik. No, nie najgorzej. Rąbiemy dalej.
Nie wiem, czemu tej gliny tyle dają. W sumie nie wiem, co się robi zbytnio z gliny. Możecie tam dać znać mi w komentarzu, co można z nią w takich ilościach zrobić. Bo gliny nam nie żałują. Krówka. Świnia. <laughs> Krów. O, pardon, nie chciałem. Dobra, mamy kolejne 8. Dokończymy sobie tutaj. Wiem, że trochę ciemno jest. No, nic na to nie poradzę w tym momencie. Nie mamy łóżka, żeby iść spać. Kolejne gluty. Deski. Oczywiście jakąś tam ziemiankę, zaś ziemiankę. Z drewna sobie strzelimy chatę, a co? Mamy tyle drewna. No musimy się na razie tutaj skupiać tylko na tym. O, o. Patyki, please. Dębowe deski. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. A mi się łopata skończyła. Ale ty, Marian, myślisz? Naprawdę, kurwa. Pożal się Boże. Pyk. Jeszcze jedno w tą. Oczywiście na shifcie. O, no nie. No. Spadłem. Nie wiem, czy jak mnie jeszcze raz spadnę, <laughs> czy nie koniec gry. Muszę uważać. Muszę uważać i znowu muszę sobie robić narzędzia. No, jak widać, nie jest łatwo, przynajmniej jak dla mnie. Ale fajnie, fajnie, podoba mi się. To jest takie po prostu to co zrobicie, to będzie. Dobra, można dalej jechać. Muszę znowu piach na nowo. Świnia. Idź mi stąd. Jak mnie zepchniesz, stój tu na shifcie. Na shifcie będzie bezpieczniej. Co jest? <laughs> Same brzozowe. Pyk. Ziemia mi się przyda, bo to w sumie teraz ziemi jak najwięcej potrzebuję. Tutaj jeszcze raz miałem iść? Nie. Tu miałem dwa razy iść.
Dobra. Cześć. Cześć, cześć. Okej. Wydobywamy dalej. Wole. Świna. Won mi stąd. Mam jedną. Wystarczy mi na razie. Jakbym zgłodniał, to mam co jeść. No teraz mnie tutaj połechtali z tą ziemią. Jak zostanie jeszcze 11, to sobie obudujemy to trochę. No, trochę bezpieczniej. Tylko żeby tego kwadrata tutaj nie zgubić. Teraz na pewności, o, to już będzie zawsze tutaj. To nagle mi trawą zarośnie i tyle z tego będzie. Potem zobaczymy, którego drewna mamy najwięcej, żeby za jakąś chatę zbudować. Owca jakaś mogłaby się też pojawić. Nie narzekałbym. No weźmiemy kilowym, będziemy nawalać. Może to się zmieni tak, że zacznie się, nie wiem, kamień pokazywać. No, raczej nie. Ale jeszcze spróbujemy parę razy. Świnia. Kurwa, tyle tych zwierząt już tu. Nie spychaj mnie. Dobra. Deski na razie tutaj. Dębowe. Tutaj. Te mamy tutaj. Stół. Kolejny. Glina. Ziemię zostawiamy. No jeszcze mi się wydaje, że za małe jest w tą stronę. Że to będzie taka mała klitka, a ja małej klitki nie chcę. Ja się tu wybudować chcę. Chcę piękny, piękny pałac. <laughs> Rąpań ziemią. Ręką w sensie. Dobra, weźmiemy już. Będziemy to dostosowywać. O! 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 No! Co my tu dostaliśmy? Jabłuszko, marcheweczkę, sadzonkę. Mamy jakąś? Nie mamy sadzonki. Ale teraz mamy jakiś upgrade. Patrzcie, mamy kamień. Jest kamień, ale zajebiście. Już mi się to podoba. O Jezus! Alby to nagrywał.
Dobra, mamy trochę kamienia. I to... O, wiadro wody. Nie spojrzałem, co mam tutaj. Pusta mapa. Co? Co to jest? Marian, postaw to. Tu gdzieś postaw. Co to jest? Dobra. A, miałem sobie zrobić tak. A patyki mam w łapie. Nie zepchnij mnie, proszę. No jak robimy sobie teraz? Pyk, siekierkę. Kilof. Kilof. I łopata. No Marian, trafiaj. I łopata. Okej, resztę chowamy, bruk, patyki, zaraz znowu drewnianych kilof też schować, sadzonka. Tutaj mamy jakąś, ziemię zostawiamy i lecimy. Świnko, odejdź. Na shifcie oczywiście, żeby mnie te moje zwierzaczki kochane. Oj, mamy pochodnie, no fajnie. Ej, nie podchodź. A może zrobimy tak. Skoro i tak tutaj stoimy, i tak tutaj stoimy, zrobimy sobie piec. Na chwilę sobie zrobimy piec. Mamy 3 węgla, bruk wrzucimy. Przepalimy sobie ten bruk i taki ładną już chatę zrobimy. Mamy czas przecież. Jak nie, to trochę poza odcinkami pobuduję. Pobuduję trochę poza odcinkami. Żeby było tak, wiecie, mniej więcej. Co to jest to białe? Detroit. A, o! Żelazo. Drewno. Fajne, fajne. Co to jest? Ruda żelaza zostawimy. Bruk przepalimy. Ziemię zostawimy. Granit. Kamień. Nabyw jeszcze tej ziemię. Idealnie. Kamień. Tak, tu zaczniemy budować. Bruk. Daj trochę drewna.
A jeszcze są dwa. To przetapiamy. Kamień na razie zostawimy. Rudę sobie tu zostawimy, żeby ją przepalić. Granit zostawimy. To zestakujemy. Tu zostawimy. Węgiel to rzucimy tutaj jedną sztukę, ale to rzucimy. Dębowe deski zostawimy sobie. W sensie połączymy sobie. Dobra. Krów. O, tu tak grzybowa. Idź mi stąd. Zwierzyniec mi się tu trochę robi. Ej, no fajne to jest. No trochę teraz żelaza nam dało. O, węgiel, zajebiście. Zajebiście, że węgiel, bo węgiel to od razu sobie damy tutaj. I bruku też sobie tu rzucimy. Mamy kolejnych 6 tych. Tutaj będzie tak. Pyk, pyk. O. Cześć. Siemaneczko. Siema, siema, siema. Idziemy jeszcze narąbać. Wiem, że trochę monotonne może wam się to wydawać. Stoję w miejscu i se łupię. Ale no mi się to podoba. Nie wiem. O kurwa. O żeż ty. Czym ja go mam zabić? Zombiaki też się mogą, kurwa, jak creeper się zrespi. O, to będzie problem. No. Muszę się nie se, kurwa. Ciągle se mówisz. Sobie się mówi, a nie se. Ćmoku. To zostawimy. Dobudujemy sobie tutaj jeszcze kawałek. Dobra, tutaj takie malutkie sobie na razie zrobimy. Ale z tym moim zwierzyńcem tu się w tym momencie pożegnamy na tym odcinku. Stań sobie tutaj. No i wygląda to tak. Właśnie Skyblock. Myślę, żeby zrobić taką serię. Bardzo mi się podoba. I zrobię taką serię. A ty pamiętaj, żeby zostawić jakiś ślad po sobie. I co? Do zobaczenia w następnym. Cześć i czołem.